Witam w moim poradniku, w którym pokażę Wam, jak ułożyć kostkę Rubika o wymiarach 3x3. A więc zacznę od zapoznania Was z nazewnictwem. Ściana prawa jest oznaczana jako litera R od angielskiego right, lewa L od angielskiego left. Górna to U od up, dolna D od down, frontowa, czyli przednia od front F i tylna B od back. Tylnej nie będziemy tutaj używać, gdyż nie wymaga tego metoda layer by layer, której Was nauczę. Jest to metoda dla początkujących, a więc na pewno sobie z nią poradzicie. Jeśli ścianę będziemy obracać zgodnie z ruchem wskazówek zegara, oznaczamy jako pojedynczą literkę, czyli na przykład U będzie oznaczało obrócenie ściany górnej o 90 stopni. Jeśli będziemy chcieli obrócić ją przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, oznaczymy ją jako U'. Pierwszym etapem będzie ułożenie krzyża. Ja ułożę na przykład krzyż biały. Aby to zrobić, należy znaleźć krawędź, która zawiera biały kolor. Na przykład tutaj. Później sprowadzimy ją do dolnej warstwy i musimy wykonać odpowiedni ruch. To są raczej ruchy intuicyjne, więc nie będzie na to żadnych algorytmów. Na przykład patrzymy. Pomarańczowo-biały. I jest już tutaj. Zgadza się i zgadza się. Dalej. Niebieski, biały, niebieski, biały. Zgadza się. Automatycznie ułożył nam się też kolor czerwony. Musimy znaleźć jeszcze zieloną krawędź. Zielono-białą. Podprowadzamy na dół. O! Mamy już zrobiony biały krzyż. Na naszym krzyżu zgadzają się już wszystkie klocki, to znaczy krawędź jest biało-czerwona i zgadza się to ze środkami na każdym ramieniu krzyża. A więc przechodzimy do kolejnego etapu układania naszej kostki. Teraz musimy tak ułożyć całą białą warstwę, aby narożniki zgadzały się też ze środkami. To znaczy, będziemy to robić tak. I tutaj pojawi się już pierwszy algorytm czteroruchowy, który należy zapamiętać. Bierzemy narożnik na przykład pomarańczowo-niebiesko-biały i podprowadzamy go pod odpowiednie miejsce, to znaczy tutaj. Pomarańczowy, niebieski, biały i wykonujemy nasz algorytm. W zależności od ustawienia klocka będziemy musieli go powtórzyć odpowiednią ilość razy.
Jako ciekawostkę podam, że sześciokrotne wykonanie tego algorytmu spowoduje powrót do takiego samego ustawienia kostki, jak było przed zaczęciem wykonywania tego algorytmu. Następny narożnik. Zielony, czerwony, biały, zielony, czerwony, biały. I nasz algorytm. Szukamy kolejnego. Czerwono, niebiesko, biały. Podprowadzamy pod odpowiednie miejsce i wykonujemy algorytm. I ostatni. Jak widzimy, wszystko jest już ułożone. Wszystkie kolory się zgadzają. Powstała nam taka litera T. Jako iż ułożyliśmy już całą białą warstwę, naszym kolejnym etapem jest ułożenie drugiego rzędu klocków. A więc w tym celu musimy znaleźć klocek, który zgadza się ze środkami. A więc poszukajmy na przykład klocka czerwono-niebieskiego. Udało się, jest w górnej warstwie. Musimy zapamiętać, że klocki, które można wrzucić tutaj, nie mają koloru tego środka, który jest na górze, w tym wypadku żółtego. A więc podprowadzamy tak nasz czerwono-niebieski, aby te trzy były w jednej linii tego samego koloru i wykonujemy algorytm wrzucenia tego klocka na prawą stronę, gdyż klocek może pójść albo na prawą, w tym wypadku jest to niebiesko-czerwony, gdyby był on niebiesko-pomarańczowy, poszedłby na stronę lewą, więc algorytm na stronę prawą. Jak widzimy, nasz klocek znalazł się w odpowiednim miejscu. Teraz mamy taką sytuację, że tutaj znalazł się klocek, który powinien pójść na stronę lewą, więc wrzucimy go tam. Użyjemy w tym celu algorytmu do wrzucenia klocka na stronę lewą. Patrzymy. Jeszcze jeden klocek nam się nie zgadza, więc szukamy go. Tutaj jest. Trzy klocki w jednej linii, zielony, czyli na stronę prawą. Jak widzimy, mamy ułożony cały drugi rząd, a nasza biała warstwa się nie zniszczyła.